Cześć, tu niksiotv. Zapraszam Was na bitwę w grawitacji na Godzilli. Ogólnie sorry za to, że miałem 3 tygodnie przerwę, ale mało grałem, więc nie zrobiłem żadnej dobrej bitwy. Wracając do bitwy, pojechałem w tym świecie jak zawsze w lewo. Chciałem pojechać gdzieś kampić, więc jechałem gdzieś na kampę. Zerkałem jednocześnie, czy nie ma jakichś latających czołgów. Ogólnie jak się strzeli taką Godzillą w miarę lekki czołg, to on leci na drugi koniec mapy. Patrzę, jak nadlatuje OB-140, przycelowywuję i wysadzam za całe HP. No więc bitwa się super zaczyna. Jadę na T11, lecz potem zmieniam cel i jadę na grilla. Ładuję haeki i strzelam go w bok wieży za ponad 1300. Następnie postanowiłem uciekać, bo T11 na mnie ruszył. Niestety nie znam tej mapy idealnie i wjechałem w ślepy zaułek. Na dodatek ustawiłem się tak, że T11 walnął mnie z HEK. Potem zacząłem go gonić, bo miałem przeładowany pocisk. Chciałem go walnąć z HEK w garnek, ale źle przycelowałem i nie trafiłem tam, gdzie trzeba. Następnie musiałem uciekać, bo byłem na hita od wszystkich. Lecz jak przyjechał JG, to poczułem się pewniej. Właściwie dużo ryzykowałem, ale T11 uciekł. Zauważyłem, że S100 ma problemy, więc przyjechałem mu pomóc i dokończyłem T11. Jadę na Mausa i S100, bo u mnie nie ma co robić. Chcę wyjechać, strzelić i się schować, żeby nie oberwać. Zauważam, że S100 jedzie centralnie na mnie. Ale zamiast strzelić, to skręca. Pewnie miał problemy z netem, ja to wykorzystuję i walę go w tył wieży z HEK. Znowu za ponad 1300. Widzę, że T11 zrobił mi plecy, więc wskakuję do rowu i czekam na jego ruch. Myślę sobie, że może wyjedzie, ja go strzelę z burzaka, ale widać, że nie jest na tyle głupi. S100 na niego wyjeżdża, więc ja też. Ale jak zwykle mam lagi w najgorszych momentach, przez co go nie trafiam. Widzę, że S100 ginie, ale przed zniszczeniem taranuję T11 i zadaję mu ponad 1000 uszkodzeń.
I ja z T11 wracam do tej samej sytuacji. Czekam, aż może wyjedzie dostatecznie wysoko, bym go strzelił. Czekam również na jakąś pomoc, lecz nikt nie nadjeżdża. Próbuję go jakoś zmylić lub uciec, ale bezskutecznie. Widzę na minimapce, że WZK nadjeżdża. Trochę się niebezpiecznie wychylam, lecz na szczęście nie strzela. Zauważam, że T11 się teraz bardziej skupił na WZ, więc czekam tylko na odpowiednią sposobność do ataku. T11 bardzo głupio się pokazuje do mnie, przez co go dokończam. Pozostaje więc tylko Maus. Tak widzę, że ma on większe szanse na wygraną, bo my we trójkę jesteśmy na ogryzkach, a on ma przecież całe HP. Jadę na niego, myśląc, że zajadę go od tyłu. Jadę aż 60 parę kilometrów na godzinę. Wyjeżdżam na niego i zamiast go okrążyć, to jadę na niego od boku. Po strzale bez sensu próbuję uciekać do tyłu zamiast do przodu i ginę. 6,5 tysiąca uszkodzeń, więc mój drugi najlepszy wynik w uszkodzeniach. Do zobaczenia w następnym odcinku. Znaczy nie będzie filmiku za tydzień.